Siema, siema, tutaj Jeremy, a to jest gameplay z komentarzem z gry Portal. Portal gra, w którą gram w wyniku takiej inicjatywy platformy Steam, a raczej jej twórców. Darmowy weekend z grą. No właśnie, weekend, a to było udostępnione jakoś 2 tygodnie temu, a ja nadal mogę tę grę uruchomić. No mnie to bardzo cieszy, ale jest to dość dziwne. Dobra, jak już wspominałem, to będzie taki gameplay, więc od razu tam wczytam 17 pomieszczenie. Bo tutaj miałem chyba zapis z tego, co pamiętam. No, czemu nie właściwie? U mnie, na mój mózg, to jakoś tak od 17 pomieszczenia dopiero się zaczyna jakaś tam trudność, a od 18 już w ogóle. Dobra, to jest chyba to. Nie pamiętam nawet, co ja tu robię, jak tu chodzi. Aha, to jest sam początek, tak. No dobra, no to zaczynamy, panowie. Aha, no i jeszcze raz przepraszam za mikrofon. Jest beznadziejny. Staram się kupić nowy.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations.
I macie tutaj napisy wam włączyłem, żeby nie było.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion.
Nie wiem. Ściszyłem trochę ten głosik GLaDOS, żeby było mnie lepiej słychać. No i tutaj włączyłem wam dziwne napisy, bardzo dziwne. Żeby było mnie, żebyście zrozumieli całą tę fabułę, czy... Kurwa, czekajcie. To jest dla mnie nie, trochę... No, żebyście zrozumieli, co ten głos, czyli GLaDOS mówi i może... No nie wiem, może fabuła wam się spodoba, tak więc na wszelki wypadek wam włączyłem.
The symptoms most commonly produced by Enrichment Center testing are superstition, perceiving inanimate objects as alive, and hallucinations.
Żebyście nie mieli do mnie żadnych pretensji. No te napisy, najdziwniejsze napisy w grach ever, jakiekolwiek widziałem.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube will never threaten to stab you and, in fact, cannot speak.
Uwaga, teraz ta kosteczka was chroni. Naprawdę, są najdziwniejsze napisy. No popatrzcie na nie, to są różowe napisy. Żałośnie wyglądające, nie wiem o co chodzi, ja nie wiem, nie mam pojęcia. Dobra. Niszczymy te.
Vital testing apparatus destroyed.
O Boże, 15 FPS-ów. Dobra, nie ma co się żalić, prawda? Aha, tak, kosteczką. No, kostka może dosyć chyba. Na dziś. Czekaj, jak to się robiło teraz? Wiem.
Aha. Dobra, nie widzieliście tego.
Żałosne!
Ty tam cicho siedź.
Vital testing apparatus destroyed.
O Boże, tak dawno grałem w tę grę, że już zapomniałem, co tu się robi. Mhm. Nie pamiętam, szczerze mówiąc. O fuck. Dobra, nieważne. O kurwa. A, to nie tak. Jak to się robiło? Jest. Skill, skill, panowie, skill. Tak, to się nazywa skill. No, nieważne, aha, teraz już wiem, co się mniej więcej robiło. A nie, ta kostka z tego, co pamiętam, chyba będzie nam jeszcze potrzebna. Już pamiętam.
Vital testing apparatus destroyed.
Chyba tak. Aha. Mhm. Błąd popełniłem. Ale już wiem, o co chodzi. Tak. Ja to postaram się ukończyć jak najszybciej. No, pięknie jest.
The Enrichment Center reminds you that the weighted companion cube cannot speak.
Tak, ja jestem geniuszem, wiem, nie musicie mi tego mówić.
In the event that the weighted companion cube does speak, the Enrichment Center urges you to disregard its advice.
Kiedy byłem mały, lekarze stwierdzili u mnie po prostu bycie geniuszem, wiem, jestem geniuszem.
Dobra.
Dobra, nieważne. Tutaj otworzone. Teraz, no to nie jest aż taka trudność w myśleniu tutaj. No jak...
Na dole
Gdzie?
Tam,
Może jest.
jeszcze tam wcześniej
Co? Nie, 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 już wiem, co robić.
coś.
Mhm. Coś nie chce strzelać, to jest dziwne. Tak, ukończę tę komorę i koniec odcinka chyba będzie. No dawaj, co ty sobie jaja ze mnie robisz? Aha, tak, już pamiętam, już pamiętam. Tutaj muszę iść, sorki.
No właśnie, tutaj. Portal, pierwszy portal. Gra, która urzekła wszystkich swoim innowacyjnym podejściem do rozgrywki. No cóż, pierwszy portal to był taki eksperyment. Nikt z Valve nie wierzył tak naprawdę, nie wierzyli w swój produkt, że to się może sprzedać w ogóle jako osobna gra. Dlatego też zrobili z tego taką niemalże minigierkę. Jezu. O, przepraszam, ja was przepraszam bardzo. To jest lamerstwo na całego, jak to mawia Wąza Lamenfest. No, żałosne, to jest żałosne, przepraszam was bardzo jeszcze raz. No i pierwszy portal był takim eksperymentem. Dość dużym eksperymentem i udanym przede wszystkim. I jak już wspominałem, nikt nie wierzył, że to się może sprzedać jako osobna gra, dlatego też pakowali to jako taką, można by rzec prawie, że minigierkę do tego zestawu Orange Box. No i gra, jak już wspominałem, urzekła wszystkich, no sprawiła, wszyscy po prostu nie mogli uwierzyć, kto stworzył taką genialną grę. No i dlatego też została stworzona kontynuacja. O, fuck, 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 tutaj jest portal, zapomniałem. No i stworzyli kontynuację. Portal 2. Mhm, źle. Dobra, już. Uwaga! Uch. No. Dokładnie. No i pierwszy portal był takim eksperymentem. No i dlatego właśnie stworzono tę kontynuację. Kontynuacja... O Boże, współczesna... <laughs> Ja was przepraszam, przepraszam, nie wiem, co się dzieje. No i kontynuacja bardzo udana. Wszyscy ją chwalą. Jezu Chryste, nie, to jest straszne, to jest... Tak, to jest klątwa. No. Tak. Dobra, teraz będzie skok przeznaczenia. O! Jest skok wiary udany. No, Assassin's Creed dokładnie. No i dlatego i w dwójce fabuła jest o wiele bardziej rozbudowana i wszystko w ogóle jest lepsze. Dobra, tutaj ja widzę, że czas naszego odcinka dobiega końca. To miał być taki pokaz. To ja może dokończę. Uuu. Boże, kostkę trzeba, po kostkę trzeba wracać. Dobra, ja wam nie będę psuć zabawy, bo może ktoś z was ma, to jeszcze nie przechodził. Grę polecam, zdecydowanie bardzo fajna. Krótka, ale intensywna. No, to jest świetna ta zabawa z perspektywą. Widzicie? Fajne, nie?
A właściwie to wezmę tę kostkę. Bo to jest już ten. No, grę polecam. Pokażę wam jeszcze tę ostatnią komorę i potem się zaczyna 18 i 19. Dwie ostatnie komory. Dwie najtrudniejsze zdecydowanie. Tak naprawdę cała reszta gry jest dość łatwa, ale przyjemna. A tutaj się zaczyna naprawdę duże główkowanie. Tak, z tą stroną. No i 18 i 19 komora to naprawdę coś trudnego. Zręczność jest naprawdę... A, sorry, kurde, co ja robię?
You did it. The weighted companion cube certainly brought you good luck. However, it cannot accompany you for the rest of the test and, unfortunately, must be euthanized.
Zręczność w tych dwóch ostatnich komorach to jest skill, zręczność, strzelanie to jest nawet cięższe niż, znaczy bardziej wymagane niż jakiś Call of Duty.
Please escort your companion cube to the aperture site. You euthanized your faithful companion cube more quickly than any test subject on record.
No, te piekiełko. A, zabiło. No i dobrze, to koniec odcinka.
Congratulations.
Do zobaczenia, subskrybujcie, oglądajcie, trzymajcie się, powodzenia, pa pa.